No, hejka wam, cześć. Już jakiś czas nie było kotasów na filmie. To dzisiaj mamy kolejne odwiedziny u nich. Czy są wszystkie teraz? Jeden kotas, drugi, trzeci, tam się schował czwarty, a piąty udaje, że pije. Mama oczywiście Leo. Cici. No, ona siedzi na wzniesieniu i pilnuje, żeby mi koty nie zjadły. Tutaj mają nową miejscówkę. Za chwilę tam pokażę. I tu mają tyle rzeczy do zabawy. Normalnie plac zabaw. Palety, snopki, karton, no po prostu moje nogi. Lepiej być nie może. Co nie? Ile wy dzisiaj macie? W poniedziałek kończymy miesiąc. Kotełki. Dzisiaj mamy czwartek. No to miesiąc z kawałkiem. Tak? Mruczator ci działa? Co ty jesteś mokry? No, moczą się w mleku, no ale to wiadomo. Tak, w mleku się moczysz. Tu się jednemu oczko trochę klei, ale od czasu do czasu ma przemywane. No to jest normalne u małych kotów. Cześć mały Leo. Tak, ty jesteś, widzę tutaj najważniejsza. No, mruczator ci działa? Coś tak jeszcze nie do końca. No ale się tu ładnie pokazujesz do kamery, no po prostu. <laughs> Wyglądasz jak swoja mama. Rok temu mniej więcej. No, z tamtej poprzedniej miejscówki na strychu je zdjęliśmy, bo no nie mogły tam być, bo tam jest wyłożona ta wata szklana, czy jak to się tam nazywa, to nie jest ogólnie zdrowe. Ani dla ludzi, ani dla kotów, więc były tam tylko dosłownie ze 3 dni. Teraz je tutaj przenieśliśmy.
Mają fajnie. Raz tylko jednego wyniosła jeszcze Leo tam do góry, ale drabiny jeszcze nie ściągałem, to od razu go przyniosłem i na razie jest spokój. Ostatnie 2 dni się nic nie dzieje, tak? Przed chwilą jadły, już jadły normalnie mokrą karmę, czy jak to się tam nazywa. Taką z puszki. O, trochę jadły, trochę lizały, trochę gryzły talerz. Wiadomo jak to jest. Nadal za bardzo tych czterech nie ma po czym rozróżnić. No, jaka tam fajna zabawa pod tym. Pod paletą. Jo. Proszę mi nie gryźć ręki. Jeszcze im tu przyniosę jakiś jeden karton, bo to jest wiadomo najlepsza zabawka dla kota. Taki elegancki karton. Musiał wstać, tylko że kurczę ciągle jakiś na mnie siedzi. A mama co powie? Leo. Ci, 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 ci. No, mama chyba przysypia trochę. Teraz już jest trochę odciążona, no bo one same też jedzą, no i dobrze. Bo nie nadążała karmić tych głodomorów. Tak? No chyba tak. O, chyba się komuś odbiło. Też nie chciałem mi za dużo dawać, bo wiadomo, taki mały kot to on będzie jadł, aż zwróci. To tu jeszcze wam pokażę. Tak, no oczywiście mamę, tak. No tu trochę ciemno jest, no ale mają taką jamę jakby zrobioną z starego łacha. I pasuje bardzo. No. Mama, trzeba uważać, żeby nie nadepnąć. A ty co tu świrujesz? Próbuję wejść. Dajesz, dajesz. Obok ma pod ten schodek zrobiony, żeby było łatwiej wejść, ale no, bez problemu. Schodek niepotrzebny.
Co się stanęło? Wlazłaś w mleko pewnie. Dobra, się wyszalały, pewnie zaraz pójdą trochę się kimnąć. Co się stało, Leo? Dobrze, tak. Tutaj ktoś się chyba widzę, bawi w tego. Stallona z tego filmu, jak to się nazywał, Na krawędzi. Tak. To co? Z kotasów by było na tyle. Myślę, że jeszcze można zrobić za jakiś czas, bo mamy dużo świeżych królasków. Tak, no co? Też mówicie, ja wiem, do kamerki. No, dobrze. Także my się żegnamy z kotaskami. Królaski też można nagrać za jakiś czas. I co? Dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Na razie, hej.